Eluwa, siedmiodniuwa, z tej strony ja, Krzysztof Gutran, dziś sobie nagrywam kolejny odcinek z Forsaken A R. Kolejny update, przepraszam, że wczoraj nie było, nie nagrałem tego update'iku, bo, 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 bo Durecorder powiedział sobie, że nie będzie nagrać mojego głosu i tak dalej. I się spieprzyło wszystko, ale do, dobrze robiłem test, bo zawsze robię sobie jeden test przed nagrywką, czy wszystko działa dobrze. I dodali nowego skin najgorszy, nie wiem. Balon Boya, tego skurczybyka dali. Sugar Boya, kurde. Ale muzyka zawsze jest ta. Ta muzyka zawsze będzie. Kosztuje siedemset pięćdziesiąt, tak się zdziwiłem, że tak tanio. Myślałem, że będzie znowu tysiąc ileś, dlatego zbierałem. Mamy siedem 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 Fastcoin, wygrałem w lotto. <laughs> Bo wiecie, siedem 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 to jest wygrana w lotto. Albo w jakimś kasynie, no to wiesz, wygrałem w kasynie dzisiaj. W jackpota, jackpota wygrałem. siedem siedem siedem, dobra, wydaję te siedemset siedemdziesiąt siedem. Fastcoinów piękna liczba. Szkoda nie sześć sześć, ale dobra. Kupujemy tego skurczybyka, zobaczymy, jak wygląda. Czy wygląda przynajmniej git, czy cały czas taki mechuwa, hechuwa. Dobra, Frostbear, sorry, ale tutaj bierzemy balon śmiecia. Gdzie on tu jest? Jest. I Jezu, ile ma już skinów. Jest tutaj. Dobra. Co ty masz na języku? A, dobra. Rainbow. <laughs> Balon Boy is gay, dobra. Widzę, dobrze zrobili. Ma jakiś paputek, tu ma cukierków. siedem na dziesięć. Wyślijmy komuś od razu, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, amator masz. Myślę, że lubisz Balon Boya, dobra. <laughs> To niech zacznijmy przywołać tego cukierkowego chłopka. Może on będzie mieć muzykę. Dobra, nie ma na tego, to na raz go bijemy. Nie ma, ale ten głos zawsze mnie na- nienawidzi, nienawidzę jego głosu. Go high.
Hello.
Czekajcie, włączę. Będzie lepiej widać. O, dobra.
Hello.
Dobra, siema. Boże, takie...
Hello.
Kurde. Cukrzycy dostał. <laughs> What the fuck? Demonetyzacja.
Hello.
Usunął mi film przez niego.
Boże. Go dź- Czemu jego dźwięk jest taki... O mój Boże, nie no. Pierwsza to Baby była taka. Teraz stał się ten. Hi! Boże. Ja nigdy nie sprawdzam na YouTubie, jak, wyglą- jak wyglądają. No, wyglądają to wyglądać wiem, ale jak mają dźwięk. Boże. To już Afton był lepszy. Znowu bicie balon boya dziesięć godzin. Really? O. Nie grało się przez tydzień. Boże. Jeszcze dzisiaj Bendy wyleci. Jak wiecie. A to chyba jakieś dwudziestej czy jakieś tam. No zapraszam na mojego Discorda, bo tak. A. Taka jest śmierć. Od cukrzycy. Dostaje się prądem. Thanks for X P. Pokonałem go. Ciekawe. Nie, powiem wam, że Molten Freddy był ciekawszy, albo jakiś, nie wiem, Afton. Tam trzeba było się ruszać, tutaj. O Boże, nie naładowałem. Dobra, stracę ekstra baterię, tak, tak, ekstra baterię się już łatwo zdobywa.
Boże. Jego dźwięk. A wiem, że Poppy Playtime wyszedł. Nowy projekcik. Zagram sobie na sto procent. Za, za friko to, to, wiecie. Jak za darmo to brać. Napiszcie, czy będziecie chcieli. Mam dwie nowe serie. Mam ten Poppy, Poppy to, możemy nagrać. Albo możemy nagrać nową serię z The Binding of Isaac Repentance. Możemy nagrać. Yo! What the heck? Jaki drop? Jaki super drop. Też na odcinku. <laughs> Jaka ma na to szansa? E, The Binding of Isaac Repentance albo um, albo Poppy. Tego tam e, projekt. Te dwie mam jedną z tych serii bym sobie wziął jakąś, która by się wybiła lepiej. Więcej byś chciał, wiem, że Poppy. Bym się bał. Chciałem, że już. A, jak będę mieć nowy komp, no to to live będziemy robić. Może za Izaczka też. Ja widziałem, że skończyłem z Terrarium, z Slime Rancher. Kurczę. To, to też bym wrzucił, bo skończyłem z tymi grami, a i początkowo zrobiłem fajną. Odrzuciłem je. No Forsaken skończę jak się, jak umrze. A sami napisali, że nie wiedzą, czy skończą z um, Forsakenem, czy nie. Jep, jep.
Ja ciekawych nie ma już tych takich skinów. Mówię, jakieś skiny do ciężkiej postaci by się przydało. Wiem, że w święta ma być ten. Chyba. Nie wiem, czy będzie ten. Na, na nieszczęście. Kurczę. Jak on tam miał? Molten Freddy skin. Na nieszczęście. Na nieszczęście mi robią.
Hello. Hello.
A zrobili sobie cukierkowego tego. To nie jest lato. Za późno.
Hi.
Albo może z tematyką. Jako wiesz. Śnieg. Nie wiem, jaką to tematyką zrobili. Ten balon był taki idealny, kurde, zrobili go. Dźwięki idealne, żeby komuś zepsuć zarabianie na YouTubie. Where? A tu. <laughs> Nie widziałem, gdzie on był. No, sam balon jest easy. Nie można nic powiedzieć, że nie jest taki trudny. No co, skończyłem. jedenaście minut, o mój Boże. jedenaście minut nagrania. Koniec, no. No nie ma, nie ma już nic do robienia, no. <laughs> Dzięki za oglądanie. Taki update był taki słaby dla mnie. Wiecie, Bendigo będzie taki już ciekawszy. Będziemy mieć więcej tego wszystkiego. No, porównanie tego update'u dodali tego, tego i tego. Ten mi się bardzo podoba, ten też. A Balloon Boy to taki mechowy. Mam do niego C P U, to jak ktoś chce zdobyć jego, co ja tutaj zdobyłem. Tutaj edit, tutaj to. To może. A ja wolę mieć cały czas tego cupcake'a, bo jest fajny. Mi się ten cupcake podoba. Dobra. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!